Sponsorem programu jest Cyfrowy Polsat, dostawca dekodera EvoBox PVR i aplikacji mobilnej Cyfrowy Polsat Go.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu PZU, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.
Kończy się Bezpieczna Zima z GOPR, ale nie kończą się liczne akcje edukacyjne związane z bezpieczeństwem.
Wiesz co, możemy ten.
O tym między innymi porozmawiamy z naszymi kolejnymi gośćmi. Paweł Rościszewski, twórca aplikacji Ratunek, a także
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Maciej Przywecki, organizator Wintercamp.
Witam.
Witamy Was.
Dzień dobry panowie. To co przed nami? Jakie kolejne akcje?
Jakie kolejne akcje? Nie zakończyliśmy jeszcze tej. Właściwie jesteśmy po raz ósmy tu na Turbaczu, niedaleko stąd zresztą. Mamy teraz 10., właściwie 11. dzień naszego biwakowania w śniegu. Rozważamy przyszłość, ale pozwól, że wrócimy do siebie i zaplanujemy co dalej, bo mamy strasznie dużo pomysłów na to, co robić dalej w górach, a w szczególności po tym weekendzie, w którym gościmy całą masę dzieciaków na Turbaczu, na naszym obozie.
Przybliżmy, co to znaczy Wintercamp, na czym to polega, jakie są atrakcje, jakie akcje edukacyjne.
Wintercamp to jest zimowy biwak szkoleniowy, taki koncept, który zrodził się już wiele lat temu. Polega głównie na tym, że uczestnicy śpią cały weekend pod namiotami przy schronisku na Turbaczu, a my w tym czasie, w czasie tych kilku dni oferujemy ciekawy program szkoleniowy. Jest okazja, aby się nauczyć, jak biwakować, jak podróżować zimą w śniegu, jak się przemieszczać w takich trudnych warunkach. Uczestnicy przez to, że przyjeżdżają do nas ze swoimi namiotami, muszą je w sposób poprawny rozbić i przygotować swój nocleg. A zaraz po tym wchodzą w kilka bloków szkoleniowych, o których mam nadzieję za chwilę jeszcze sobie opowiemy.
To za chwilę, ale Paweł powiedział, że dałabym radę i że powinnam na taki Wintercamp się wybrać. Co ty na to, Pawle?
No, zapraszam, <laughs> słuchaj.
<laughs> Ale nie, czy chodzi o warunki, dokładnie, chodzi o warunki, które są oferowane.
Trzeba adventure ćwiczyć. <clears throat> Nie, warunki są, słuchaj, warunki są bardzo spartańskie, tak?
Spartańskie.
To są takie, jak bierzemy plecak, idziemy w góry, robimy to pod czujnym okiem instruktorów GOPR-u i nie tylko, bo też i naszych przyjaciół, którzy są himalaistami, spinaczami, grotołazami.
Czyli możemy czuć się całkowicie bezpiecznie.
Tak, wszystko jest cały czas pod stałą opieką naprawdę fachowców. No i staramy się tu przekazywać ludziom, którzy czasami przychodzą, bo to nie jest tak, że tam są sami doświadczeni ludzie, co biorą uczestnicy, bo to można tak się wydawać, co Maciek powiedział. Tam są ludzie, którzy czasami idą prawie że pierwszy raz. Oni po prostu chcą zobaczyć, przeżyć to jako przygodę, bo chcą zacząć to robić, ale oni nie wiedzą jak. Nie umieją po prostu wejść w ten klimat, bo można kupić plecak, kurtkę i co dalej, no.
Czyli jest coraz więcej ludzi, którzy chcą przeżyć taką ekstremalną przygodę. Czy to jest taka moda? Bo wiemy, że nie jest tak łatwo się zapisać.
O tak, rzeczywiście miejsca na Wintercamp znikają w szalonym tempie. W ciągu raptem kilku tygodni właściwie nie ma miejsc. Zaczynamy zapisy zawsze we wrześniu, więc zapraszam już za kilka miesięcy, znowu będziemy rekrutować. Owszem, zainteresowanie jest coraz większe, dlatego też w tym roku po raz pierwszy uruchomiliśmy 3 edycje.
Z tego ta ostatnia, myślę, że taka dosyć eksperymentalna, ale najciekawsza, ponieważ na Turbaczu zagościły dzieciaki.
Czyli tak zwane Family Wintercamp, czyli można po prostu zabierać ze sobą dzieci. A jak dzieci sobie radzą podczas takich obozów, nazwijmy to w ten sposób?
To pytanie powinno brzmieć trochę, jak my sobie z nimi radzimy, bo to jest ogromne zamieszanie.
Aha, okej.
Okiełznać taką gromadkę?
Tak, tak. Znaczy jest bardzo wesoło. Turbacz momentalnie ożył, po prostu tam już dużo się działo, ale jak przyjechały dzieciaki, to pokazało nam w ogóle, co to może tam się dziać. One w sumie biorą udział w podobnych tematycznie szkoleniach, tylko że na nieco łatwiejszym poziomie, bo też mają także pierwszą pomoc, budują także iglo.
Tak.
Co prawda zaczynają od takiego iglo ze styropianu, a potem dopiero na dworze kopią łopatami swoje jamy śnieżne. Wczoraj był kulik, mają prelekcje wieczorne, mieli okazję spotkać się z Krzysztofem Wielickim, z wieloma naprawdę fenomenalnymi prelegentami. Była okazja zadać także wiele trudnych pytań do naszych prowadzących. Myślę, że dla dzieciaków to będzie niesamowita przygoda.
Pawle, czy takie wyprawy, rozmowy na przykład z takimi uczestnikami takich obozów, to także doskonała okazja do tego, żeby posłuchać i ewentualnie wyciągnąć wnioski, jak jeszcze można wykorzystać nowe technologie w bezpieczeństwie.
Tak, no ja już zdarłem gardło przez ostatnie te 10 dni naszego eventu szkoleniowego. Bardzo dużo ludzi się pyta, mają bardzo dużo pomysłów. Wiele osób nadal w ogóle nie wie o istnieniu jakichś poza numerami alarmowymi, takimi podstawowymi, o tym, że są właśnie, jest aplikacja, która pomaga ludziom w górach, że można samemu się też w jakiś sposób bronić. A przede wszystkim mają naprawdę otwarte głowy. To jest ciekawe. I też słuchają nie tylko, bo my mówimy tu o informatycznych rzeczach, ale oni bardzo słuchają ratowników górskich, którzy tam przychodzą. To są zawodowi ratownicy. Oni bardzo dużo wiedzy przekazują, może w pigułce, ale to jest wiedza bardzo, bardzo dobrze wykorzystywana, co zresztą widać, bo jeżeli tam jeden z ratowników ich uczy kopać jamy, to oni się bardzo szybko tego uczą, po czym widzimy, że po południu, jak się kończą zajęcia, biorą swoją łopatkę, grzeją gdzieś tam w las i ryją swoją własną dziurę, bo oni chcą się tego cały czas uczyć. To jest ciekawe.
Ale my zawsze poruszamy temat dzieci z punktu widzenia dorosłych. Czy wam się dobrze pracuje z dziećmi? Jak dzieci chłoną wiedzę, którą im przekazujecie?
Świetnie. Była nawet taka, słuchajcie, akcja przy bezpiecznej zimie i lecie, którą organizujecie, tutaj wspólnie wszyscy organizujemy. Była taka przygoda, że dziecko poszło z mamą, która była w ciąży, na spacer i mama zasłabła. 2 dni wcześniej na takiej imprezie jak tu dowiedziała się o tym, że istnieje aplikacja Ratunek. Umiała włączyć tą aplikację. Dziecko miało 5 lat. Zadzwoniło do ratowników i wezwało pomoc.
Proszę bardzo.
A dorośli jak wykorzystują tę wiedzę? I właściwie kto uczestniczy? Jakie to są zawody? Jaki to jest wiek tych ludzi?
Na Wintercampie mamy dosyć taką szeroką skalę uczestników. To znaczy w ogóle przez to, że jest wiele chętnych, to możemy w pewnym sensie no jakoś zarządzić tą rekrutacją. Więc są i młodzi, i starsi. Najstarszy uczestnik miał prawie 70 lat.
Teraz pobiliśmy rekordy, jeżeli chodzi o najmłodszych, już nawet nie wiem, ile miesięcy ma to dziecko, które tam zostało wwiezione. Także mamy pełną skalę. Są też uczestnicy z całego kraju, także to nie jest tylko tak, że gdzieś tutaj czy z Warszawa przyjeżdża, czy Poznań, mamy zewsząd ludzi. To, co myślę, że na co warto zwrócić uwagę, w miejscu, w którym jesteśmy, w środku Parku Narodowego, nie ma przypadkowych ludzi. Może to jest jakby istotne. Tak, tam przychodzą oczywiście turyści, bo zwiedzają góry. Natomiast mamy takie fajne grono osób, które są zarażone generalnie gdzieś górami, podróżami i oni jakby czują tą atmosferę. Przez to też tak chętnie tam się pojawiają i zgłaszają do nas.
No tak, ale muszą czuć także, jak się zachowywać, bo tak jak wspomniałeś, jesteście w Parku Narodowym. Czy ze względu na to także prowadzicie jakieś szkolenia, czego nie wolno robić, jak się zachowywać, co wolno?
Mamy bardzo inspirującą zawsze prezentację i prelekcję, spotkanie z pracownikami Parku Narodowego, gdzie pokazują nam takie zakątki, także wilki, które gdzieś tam z takich tajnych kamer można sobie obejrzeć, więc jakby tak, jest to szkolenie, jak używać park, <laughs> jest jako pierwsze.
Mhm.
To co, Mariusz, może w przyszłym roku?
Kiedy lista się otwiera?
<laughs> We wrześniu.
Bo to kto pierwszy, ten lepszy, tak? Jak rozumiem.
Tak. No, trzeba być czujnym, we wrześniu odpalamy zapisy.
Mhm.
Sądzę, że trzeba będzie szybko się decydować.
Maciej Przywecki, organizator Wintercampu, i Paweł Rościszewski, twórca aplikacji Ratunek. Bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy, proszę Państwa, to tyle z Kluszkowiec, tyle z bezpiecznej zimy z GOPR.
Pozdrawiamy serdecznie.
Sponsorem programu był Cyfrowy Polsat, dostawca dekodera EvoBox PVR i aplikacji mobilnej Cyfrowy Polsat Go.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu PZU, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.